Witam serdecznie, kłania się Marek Puma siedem. Dzień, może dwa dni temu, nie wiem kiedy ten odcinek wstawię. Yy, również się dowiedziałem, że yy, no nie mogłem wejść do gry. Przez zeszły tydzień próbowałem, cudowałem, yy, nie wychodziło. Dlaczego? No niby nvidia, jak popatrzyłeś na launcher nvidia, to wszystko grało, no nie? Ale, no właśnie. Ale no właśnie, yy, nie chciało yy, wejść żadna, yy, jak to się mówi, yy, żaden możliwy. Halo, ale tak, pytanie, czy jak kupię to, bo tutaj jest wysypanie do tego, i tu ziemi nie bierze, a ten? To jest dobre pytanie, bo tu niby jest sad. To wypróbujemy sobie tą długą. Okej. Dobra. Tak. Wstecz i weźmiemy sobie tą. No bo ta już ziemi powinna brać, no nie? Teoretycznie. A praktycznie? Kolor. A kupię. Michał, Michał. Wstecz. Bo się, że tak powiem, kupiłem przed odcinkiem efekt, jakby to powiedzieć, efekt do cymili ulepszania, ale niestety, jak widzicie, Ctrl zmień, szerokość, nie, A R, no nie załaduje.
Nawet jak przełączenie G nie idzie. N zamknij, zmień prędkość transportu, włącz i wyłącz tempomat. E, najpierw musisz napełnić narzędzie, zatrudnij, włącz rozrzutnik, to bez sensu, no nie? Dobra. Wysiadamy, gdzie jestem? Wysiadamy z tego łobuza, wsiadamy w ten. Przywieziemy. Najpierw A, a potem B. Znaczy, najpierw wezmę to, co mi się wydaje na sto procent, że to będzie. To. A okaże się w praniu, czy faktycznie. Czy faktycznie. I okej, jazda gazda. <laughs> Drodzy mili, yy, ja może nie mam dobrego języka w tą stronę. Ja w tą stronę z ludźmi, bo nie wszyscy mnie dobrze rozumieją. E, czasem jest tak, że ktoś mnie może opacznie zrozumieć względem e, tego, co e, piszę w komentarzach. Ale udało mi się wypytać jegomościa, co jest przyczyną, że e, żadna mapa nie chce się wczytać więcej niż do trzydziestu procent. I co się okazało, że upgrade nvidia, który był, no niestety nie pasował. Kurczę, niby dobrze, że jechałem. Aha. Dobra. Oj, mam tyldo. I okazało się, że pewnej daty, tutaj będzie screenshot pokazany w lewym górnym oknie i oczywiście to, co e, się nie powodziło, czyli e, efekt e, niemożliwości, cudowałem i w ten, w ten sposób i chudy byk, no. Choćby się normalnie chłopie skikał, to nie ma bata, Nie wejdzie i rób co chcesz, no nie? Gdyby launcher nvidia yy, wskazywał na aktualizację, no to okej, no nie? Ale on nie wskazywał. Wręcz przeciwnie, mówił, że jest wszystko w porządku. Więc halo, no nie? To jest nietrąfem. A tu się okazało, że jednak trzeba było yy, pogrzberać za, yy, jak to się mówi, upgrade'em. E, hej, hej, no to nie w tą stronę kierownica. A musi być idealnie, no. No. Super. Ja jestem bardzo ciekaw, jak to będzie podciągać do góry. Nie ma żadnego silnika. Nie ma połączenia z traktorem. Dobra, tutaj w prawo. No i to, co ja lubię, jak wiecie z tej mapy, bo już wielokrotnie mówiłem. Tutaj nie trzeba łączyć. Tu są naprawdę mega obszerne, jak to się mówi, e, pola uprawne. Z tego tytułu masz luz, no nie? Kupujesz jedno konkretne pole, albo dwa. I w sumie tak jakbyś kupił cztery. Dobra. Po prawej stronie. Jeszcze kawałek dalej. A, to nie tu. Ej, tak, bo nie patrzę, co, co robię. Nie w tą stronę, a w tą.
Aha, to już po morzu. Murze jadę. Także też człowiek, który, no, nie wiem, jakby powiedzieć, uważa się za omnibusa. Zawsze co czytam, to a, zawsze sobie utrudnia sytuację. A po co? A tak może być łatwiej. No w sumie tak, tak może być łatwiej. Łatwiej może być wcześniej oglądnąć u kogoś, co funkcjonuje, a co nie funkcjonuje, no nie? Tylko że nie każdy sprzęt podchodzi danej osobie, no, no to też mówmy sobie szczerze. Gdyby yy, był jeden rodzaj, to też by wszyscy grali jednym rodzajem, no nie? Co jest? Aha, zatrzymało. Dobra. Odjedziemy kawałek dalej. A, dobra. To jest właśnie pośpiech. Ja tak strasznie nie lubię, wiecie, trzydzieści minut, bo inaczej odcinek nieoglądnięty. I bynajmniej zrozumieli, ja żaden, jakby to powiedzieć, w żaden sposób nie chcę być odbierany jako osoba, która wszystko wie, wszystko rozumie, e, no, tak powiem, jest omnibusem, no nie? Trzeba jeszcze raz objechać. <laughs> Aj, Matyldo. Dobra. Teraz, żeby podjechać w kopę. Dobra. Eee, pyk. No ale co? No i co? Odjadę tym kawałek, e. Przesiądę się na tego zwierza. Podjadę do tyłu. Nawet niekoniecznie do końca. Zobaczymy, jak to. Aj.
No i co? I guzik. Hmm. Eee, i nic. I nic. Dobra, to w takim razie jedziemy po drugiego. W takim razie jedziemy po drugiego. Chociaż jeszcze zrobię jeden, jedną rzecz. Podczepię z powrotem. No bo ja rozumiem, że na to powinno się tylko w tym momencie wychodzi sypać. No ale to nawet nie zostaje do połowy. To jest, e, jakby powiedzieć, ciąg maszyn. Jedna ta rzecz do niczego nie służy. W sumie. W sumie do niczego nie służy. Więc ja już ją z tej kupy od razu wezmę. No bo siłą rzeczy, no cóż, próbuję, żeby ustawić, no nie? Jest, aha, tutaj ten pałąk, nie wiem, czy widzieliście, e, rusza się do góry, czyli, o, widzicie? Żeby go podczepić do czegoś. Dobra, odstawiamy go na bok. Aj. <laughs> O Matyldo, o Matyldo, ciągnij drive'a, bo nie zagrasz farminga. <laughs> O Matyldo, o Matyldo, ściągnij drive'a, bo nie zagrasz farminga. A farming ma na to wyrąbane, bo byki mają jeść. To co? Z głowy wyciągnie se. <laughs> Bo ma być najedzony, ale czym nie piszą, no po co? Warto wprowadzić, nowość jest majonez, no nie? <laughs> Tylko majonezu nie ma. E, w prawo, w lewo, w lewo. Tylko majonezu nie ma, drodzy mili. Także tak naprawdę ja się cieszę, że są takie rozkminki, przynajmniej gra moim skromnym zdaniem zawsze daje ten smaczek, nie wiesz? Próbuj, a jak się wkurzysz, to zaglądnij na YouTube'a. Może akurat ktoś wie. I tak szczerze mówiąc, jak e, szukałem rozwiązań na YouTubie, no owszem, były e, podpowiedzi związane właśnie z tym, że jak ci nie chce wejść, e, to e, trzeba wejść e, w plik sześćdziesiąt cztery, coś tam, e, który z kolei powodował, że e, niestety albo stety e, musiałeś potem znać e, klucz e, e, do launchera, żeby upgrade'ować launcher. Mówię pokrótce, no nie? Bo nic mi nie chciało sprzedać informacji, no nie? Że wyszedł upgrade, w którym istnieją prawdopodobnie kłopoty w co niektórych grach, takich jak. To przecież nie dziwne wymienić które, no ale wiecie. No, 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 no. Nie mogę wyjechać z tym fuelem. Aż kurde. A idź ty, będę się męczył. Ej, nie w drzewo! Musimy się zmieścić tutaj na chodniku.
I jedziemy do przodu. Dlaczego tak jest? Bo wziąłem... E, nie, właśnie. O, nie zmieściłem się w zakręcie. Wziąłem e, robótkę związaną właśnie z nawożeniem, a e, że to pole jest ogromne e, i nie chciałem się zgubić e, w zasiewaniu, no to e, jakby to powiedzieć, e, chciałem zostawić pojazd, podjechać z przyczepą wynajętą i, e, że tak powiem, e, towarem. To też tak zrobiłem, ale niestety pisze, że nie ma opcji y, by wyładować, więc y, wyładowałem u siebie na polu. Aha. Pere, pere, kuku, kobitkę strzela z łuku. Tak, jeszcze ktoś tam za mną stoi, no nie? Bot, założę się o stówę. A nie. A nie. Dobrze, że to, to jest trawa, a nie zasiane coś, że komuś po czymś jeżdżę. Szczerze mówiąc, yy, nie lubię nikomu krzywdy robić i uważam, że gra powinna stwarzać przyjemność. Tylko pytanie, ja się tym jeszcze... Aha, to też jest na zasadzie, że nasypać. Okej. Przynajmniej to tak wygląda. Przynajmniej to tak wygląda. Na razie schowajmy się tym grzydylem. Tu. Posesja taka dosłownie z dupy, bo tutaj e, jest e, ścięte drewno, jako ściółka do ogrodnictwa, trochę dech, rura, powiedzmy cement, <laughs> ale do budynku się nie da wejść. Czyli towar mogę złożyć, ja to kupiłem, tak e, pro forma. Tutaj się nie da wejść za Chiny.
Więc powiedzmy, że e, mam gdzie zostawić sprzęt, ale przespać się. To nie jest wina gry, tylko moja. Bo kupiłem tym terenem. Kontrol, e, wyładuj. Kontrol. Ale halo. Coś chodzi. V, opuść. Opuść pasia, ale nie opuszcza. No nie, dobre, dobre. Aha. To chodzi w ten sposób. A, czekajcie. Okej. Czekajcie, bo to jest dosyć <laughs> długie. <laughs> Dobre, dobre. Czekajcie. Jak tu podjechać? Spróbujemy zawinąć tą kopkę. Aha, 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 aha. To może jednak tak. Okej. I teraz tak. Okej. <laughs> Dobra. Oj, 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 oj. Okej. A teraz jak się cofnę. No. To źle i nie, nie, niedobrze. Dobra, trzeba to złożyć, żeby zrobić okrąg. W tą stronę. Tą, tą. Okej.
Który to był przycisk? Ten. Dobra. Nie przejadę? Już nie róbcie jaj. <laughs> A niedużo brakuje. O. Ja cię sunę. No cóż, pozostaje wziąć, wypożyczyć łychę. Łychę, łychę, łychę. Próbuję w tym momencie jeszcze raz najechać na miejsce. Dziękuję. Ach, najechałem. Równa się. Kurczę. Smacznego. O, jeszcze były czes-, te czyste firy. Czyszczenie. Na razie kontrol i przerwij wyładowanie, bo to bez sensu. Jedynie to jest na wprost tu dobrze podjechać. Eee, eee, e.
O. W sumie? Czekajcie. Cofnąć. O. Tu. Okej. Dobra. Aha. A to podnosi. Tam ten sam przycisk jest do tego. Teraz kontrol I. No ale to nic nie daje. Bo to trzeba nasypać.